Hej ludziska, z tej strony sonicgamepl. Tak, jest to pierwszy odcinek z Team Sonic Racing fabuły. Nie nagrywam z dźwiękiem, dlatego dzisiaj nie będzie muzyczki, jak i teraz zazwyczaj. Może czasami, kiedy nie będzie mi się chciało nagrywać z dźwiękiem. <clears throat> Ale to tak, zaczynamy drużynową przygodę. I kolejny zaczynamy Grand Prix, czyli aż 4 będziemy mieli wyścigi.
Teamwork is
Dlatego dzisiaj pominiemy ten, chcę jak najszybciej.
sweet. Let's do this.
Bierzemy Sonika i
Tech is amazing!
pominiemy cutscenki, naprawdę, przepraszam. Aż 4 wyścigi zrobić, to będzie bardzo, bardzo długi odcinek, więc bardzo przepraszam, jeżeli ktoś nie ma za bardzo czasu. Tak, już mamy na chwilę 5 wyświetleń pod pierwszym filmem, a założyliśmy kanał, założyłem kanał w niedzielę i w 2 dni zrobiliśmy 2 subskrypcje.
Prepare your team.
Może w trzeci dzień będzie trzecia subskrypcja, kto to wie, nikt tego nie wie. Ja, tak, teraz możecie wiedzieć, co ja mówię podczas gry. Jak ja się wkurzam czasami.
Nothing that says keep off the grass.
O, jak widać, mamy pasek mocy zespołowej, czyli wykonam akcję drużynowe, żeby napełnić swój pasek mocy zespołowej. Akcje drużynowe to praca pęd antypoślizgowy i przeskazanie pudeł z przedmiotami. Rada, twój pasek mocy zespołowej także się napełnia, kiedy towarzysze wykonają akcje drużynowe.
Come on, seriously?
Okej. Będę wam czytał zawsze, bo to ma sens wtedy. Bo niektórzy może ktoś nie umie czytać.
That's what I'm talking about.
A ja nie mówię, że wszyscy, ale ja dobrze czytam. No nie, jesteśmy szuści.
Here to help if anyone needs it.
Dobra, dajmy to komuś, może komuś się przyda. Mamy jeden ring! Jeden pierścień, albo no jak to woli. I jeszcze boosta, jeszcze jesteśmy boosta. Jeżeli się nie uda w jednym odcinku, to będziemy robić 2 odcinki.
I'm good at slingshot.
Oj, Amy. O nie, Amy. Nie, nie, nie.
Whoa, that's
Tak. Może będę mieć przez chwilę jakieś... O, kurde.
Tails, be careful, buddy.
Jeb!
The way to the front.
Może będę miał jakieś małe chwilowe ZW, czyli zaraz wracam. Ponieważ najprawdopodobniej będę musiał pójść później najprawdopodobniej otworzyć mojemu bratu drzwi, ale myślę, że 20 minut komu to nie zajmie. <clears throat> Około w następnym tygodniu będą, znaczy w tym tygodniu na pewno będzie recenzja. Nie będzie gamingu w niedzielę. Bo w niedzielę muszą być gamingi w poniedziałek, ale wtedy nie będzie. W poniedziałek też nie będzie gamingu, dlatego chcę wam to nadrobić dwoma odcinkami jeszcze. Jeszcze jednym odcinkiem w tym tygodniu. I jeszcze w środę. A w najprawdopodobniej niedzielę będę miał, będzie recenzja, a w poniedziałek będzie film figurek Sonic. Sonic Boom oczywiście. Oraz jak widzicie, skończyliśmy wyścig w 2 minuty, więc akurat poszło to szybko. Bierzemy kolejny wyścig i lecimy jak najszybciej. Naprawdę fajnie jest. Nie powiem, że nie, ale ładnie, fajnie się zawsze tak ogląda. Znaczy, fajnie jest, jak widzę, że powoli statystyki rosną dosyć szybko, ponieważ 2 subskrypcje w 2 dni. Okej, no 3 dni. Dzisiaj jest trzeci dzień. A najśmieszniejsze jest to, że kanał założyłem właśnie w Dzień Kobiet. Więc myślę, że wszystkie rocznice kanału będą powiązane ze specjałami. Czekajcie. Nie wiem, sorry, myślałem, że ktoś do mnie puka, prawie wjechałem w ostrze. Mój pies teraz szczeka, nie wiem. Tak mam psa. Myślę, że kiedyś będą ciekawostki. Wiecie, bo na pewno te rocznice kanału będą powiązane z filmikami z powodu mnie Luna ciszej bądź. Przepraszam. Ale trudno się nagrywa, jak za tobą jest pies, który szczeka. Nawet nie wiem na co. Patrzcie, jak się kręcę. Ła. No, na to się mogłeś lepiej postarać, ale dobra. Wywalmy to. Nie przyda się. To wybuchło. Dosyć szybko. Nie powiem. Czekajcie. Luna. Będę chyba musiał robić na pewno jakieś cięcia. Myślę, że jak będą statystyki, będę robił cięcia.
Siema. Okej, już. Sorki.
Up and running, thanks to you.
Mój brat przyszedł. Ja chyba jak mam teraz cięcia, tak pomyślałem.
Huge boost.
Czekajcie, kurde. No to jest ze słuchawkami. Dobra.
Happy to accept.
Ty cholerko. Ej, czekajcie, bo ja mam pen.
Ultimate team action is on!
A to okej. O, zobaczymy.
It's called ultimate power for a reason.
Nie, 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 nie. No. Nie, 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 nie. O ty widzę czasami w łeb.
Our team's gonna beat you down.
I'm off!
Odbiło mnie. Dobra, wybierzmy teraz inną drogę. Dobra? O, ten dzik. Albo nie.
Knuckles is here, willing to help.
Na to, dobra, nie, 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 nie. Tam się.
T-ball!
Poważnie mówicie?
Sweet slingshotting, thanks.
Jezu, co jest taką? No bo ten.
Get out of my way!
Robota? A czy recenzje nie będą tak dobrze zrobione chyba? Znaczy mam nadzieję, że będą. Nie, bo się nie mam nie wiem tego. Niestety będę robił konflikt. <clears throat> Dobra, to widzimy się po odcinku. Chodzimy na mapie z pierwszego odcinka. Nie wyszło mi ten start, ale
Yeah, that's the boost I needed.
lecimy. Tak mówiąc, będę zamawiał dwie figurki Super Silvera oraz Silvera. Będą oczywiście recenzje.
Who's gonna skim boost me?
A ja ci załatwię jeden dodatkowy.
I najprawdopodobniej za jakiś, aż na pewno w następnym roku, jak jeszcze no na pewno jak pokazuję ten kanał. Na pewno zaczniemy gry za Sonika. Mam nadzieję, że też będę tam mieć Sonic Forces. Mam zrobioną fabułę. Więc po prostu będę pokazywał, jak zrobić to. A to będę na pewno z pierwszej misji i jeszcze nie misji będę musiał
Happy to accept.
Cranking it up!
pierwsze dodatkowe odcinki. Ale to super combo było. To super combo. Widzieliście to dwa boosty i jeszcze tak.
Get ready to boost!
Czekaj, to jest. Ale na pewno to dwa. O cholera. To skąd oni tacy są szybcy?
Huge boost! Thanks!
A klocek. Amy.
Here comes the slingshot.
Happy to accept.
Trailing, guys! Give me a hand!
Eyes open, Amy.
Bez niczego, tak? To nic nie zarobimy w sumie. Nie no, zrobimy.
Hey, who needs their bacon saved? Hey, who needs their bacon saved?
Oż ty.
Thanks!
Hey, who needs their bacon saved? Sweet, just what I need.
Dobra, to widzimy się po cięciu. Okej, mamy 11 skrzynek do otworzenia. Zobaczmy, ile legend. Nic. O, chyba między coś tam chyba było napisane. Dobra, nie umiem czytać. Legenda pierwsza. Mamy już jedną legendę. Kurde. Czyli na 11 skrzynek jedna legenda. Cóż, to był koniec tego pięknego, długiego i nie wiem czy sensownego odcinka.